Seria Need for Speed odłożona na półkę. Kultowy serwis Speedhunter zakończył swoją działalność. Po niemal dwóch dekadach działalności wspierany przez E A serwis Speedhunter kończy swoją działalność. Powodem jest rzekoma decyzja wydawcy o wstrzymaniu prac nad kolejnymi odsłonami serii Need for Speed. Informację o zakończeniu działalności serwisu Speedhunters przekazał fotograf i wieloletni współpracownik portalu Matthew Everingham, który na Instagramie napisał: Speedhunters jest na lodzie. E A odłożyło Need for Speed na półkę, co oznacza brak dalszego finansowania dla strony. Jestem wdzięczny za wszystko, za podróże, za historię, przyjaźnie na całe życie. Serwis nie był aktualizowany od kilku miesięcy, a jego profile w mediach społecznościowych niedawno zmieniły zdjęcia profilowe na czarne. Sklep internetowy związany z marką również został wyłączony. Speedhunters powstało siedemnaście lat temu jako część inicjatywy E A promującej kulturę samochodową wokół serii Need for Speed. Informacja o wyłączeniu serwisu pojawiła się niedługo po oświadczeniu E A, które zasugerowało, że plany wobec kolejnej części Need for Speed zostały wstrzymane, ponieważ obecny deweloper serii, Studio Criterion, koncentruje się obecnie na pracy nad kolejną odsłoną serii Battlefield. Co ciekawe, już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku E A ogłosiło, że Criterion zostało przeniesione do innego działu, by wesprzeć rozwój nowego Battlefielda, ale zapewniano wówczas, że część zespołu wciąż będzie pracować nad przyszłością Need for Speed. Obecnie wszystko wskazuje na to, że marka została tymczasowo odłożona na bok. Ostatnią odsłoną serii Need for Speed był Unbound z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.